Witam Was wszystkich bardzo serdecznie. Siedzę sobie w samochodzie. Spakowałem auto. Jest czwartek, dwudziesta, na moje minus jeden. Jutro wybieram się na nockę. Szybką nockę na zimowego karpia. Jak go chcę złowić? Na morwę. Taktyka jest prosta. trzy kilo kulek pokruszyłem w wiaderku. Mam tu z tyłu i mam szesnastek dwa kilogramy. Ale będę dawał garstkę. Jadę na wodę klubową, gdzie wodę znam. Wiem, że lubią słodkie, uwielbiają słodkie. Poszukam ryb w lewej części zbiornika, gdzie jest głębiej, do pięciu i pół, nawet sześciu metrów. Tą stroną się zajmę, lewą, nie prawą. Prawa jest płytsza. No i co? Chcę go przechytrzyć. Jestem napalony mocno. Jutro rano do pracy. Po pracy szybko do domu, biorę tylko pieska i od razu nad wodę. Koło piętnastej chcę być nad wodą i chcę się rozłożyć, jak jeszcze będzie widno, bo o czwartej robi się ciemno. I mam nadzieję, że uda się złapać chociaż jednego karpia. Buźka sama się uśmiecha. Jest piątunio, szósta dwadzieścia rano. Ja z Doriską na spacerze. I co mnie bardzo cieszy, nie ma szronu. Nie ma szronu na trawie. Woda w tym małym kanaliku delikatnie zamarznięta, ale delikatnie, a na kanale, który przychodziłem tam kładką, jest ok. Ma półtorej metra i nie zamarzła. Tam górą jeżdżą samochody. Stamtąd wracamy. To oznacza, że tam już jest IJsselmeer, woda, którą będę atakował w przyszłym roku. Spędzę na niedługo czas, dużo czasu na pewno. A tym razem o, Doriska na wybiegu. My wracamy do domu. Yy, wsiadamy w auto, idziemy do pracy. Pracy tylko sześć siedem godzin, yy, myślę sześć. Yy, I wyjdę sobie wcześniej, aby rozłożyć namiot. No i złowić tego zimowego karpia, bo marzę o nim. Także co, wam yy, miłego weekendu. Spędźcie pięknie dzień, a ja odezwę się na pewno do was, jak będę już jechał nad wodę. Dobre informacje. Dojechałem do pracy. Ale tu, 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 tu. Pięć na plusie. Tak to u mnie w pracy wygląda z góry. Park maszyn. Dzisiaj dumny operator. Tą maszynę będę obsługiwał. Zadowolony. Czas szybko zleci. Pięć godzinek nad wodą. Trzynasta godzina to lepiej niż przewidywałem. Buźka pa. Kliknąć się muszę tylko. Hop.
Fajne da. No i zobaczcie sami, jak jest pięknie. Ładna pogoda, słońce świeci. Będzie mrozek w nocy na pewno. Tam mam auto, jest trzynasta, tak jak wam mówiłem. I ruszam na ryby. Szybka nocka, trochę więcej jak nocka. Jeszcze kawałek popołudnia. Także fajnie. Następne info to już będzie z nadwody. Pozdrawiam wszystkich. Szybka nocka. Dziękować muszę menadżerowi, bo to gościu też z korbą karpiową. Widział, że mnie trzepota <laughs> i mówi: Rafał, pierwsza godzina, let's go, let's go, mówi, bo zajmą ci miejsce, nie? Także mega jadę. E, szybka nocka, jedna. Jutro o dziewiątej jestem w domu. Może o dziesiątej zobaczę jeszcze, jak będzie z braniami. Jest pierwszy grudzień, liczę na dziesięć. Jak będzie jedno, to się ucieszę. Nad wodą taczka pełna. Doris przywiązana. Zobaczcie to. To jest chill. Tu jest fajnie. Tu będę mieszkał dwadzieścia cztery godziny. Także rozkładam namiot. Rozstawiam wędeczki. Tu mam kolegę, łowi sobie szczupaczka. Mi w ogóle to nie przeszkadza. I tak to wygląda. Jejciu. Ale już na spokojnie. Miałem trochę stresu, bałem się, że będzie zajęte, bo piękne miejsce. Zobaczcie tu, tu jest taczka. Tam mamy ścieżkę, a tutaj sobie idę tak o, ładnie, pyk, pyk, pyk. Tu mam taki fajny zakątek. Zresztą przez nas zrobiony. O. I tam będzie mój namiocik. Także jestem w ciszy, spokoju, w zielonym. Nic tylko łowić piękne ryby. Ogarniam zestawy. Szesnasteczka, morwa, kontra dwadzieścia, morwa. A tu Doris się wygrzewa w słoneczku. Mamy zachodzik słońca, prawie. Dwie wędki wywożę. Mam tutaj naszykowane wiadereczko, proszę bardzo. O. Bez żadnych udziwnień, nic nie będę udziwniał. Mam tu waftersika na wszelki wypadek. Czarną morwę i morwę Robin Red. I tak o. Pokruszone kulki posypię. Dosłownie dwie garści, parę szesnastek, dosłownie dwie garstki małe. I zobaczymy, co to przyniesie. Jestem pełen optymizmu, ładna pogoda. Nie ma wędkarzy, więc jestem tylko ja. Więc szansa jest dosyć duża. Pierwszy styczeń, zaczynamy. Doriska gdzieś się wybiera.
No i ta tafla. Zawsze to mówię, że jak jest taka tafla na wodzie, to tak naprawdę nie jest dobry znak na branie. Raczej więcej brań mam na tej wodzie przy pochmurnej pogodzie i przy wietrze i deszczu. No ale mimo wszystko jest przyjemnie, jest grudzień, jest Doriska, Doris. To jest mój stróżownik. Przywiązana trochę się garbi, bo nie lubi. Dwie wędki w wodzie. Tak to wygląda. Mata naszykowana. Wiaderko z wodą, podbierak. Wszystko czeka na piękną rybę. No i tutaj moja miejscówka. Już porządek zrobiłem, bo było nieporządkowo. Nie lubię. Także już jest ładnie. No i tak to wygląda. O, proszę. Pyk, wchodzimy. Hops, hops, hops. Mam małą lampeczkę. Tam już sobie chodzi piecyk. Tu jest lampeczka. Proszę bardzo, bo jest troszkę ciemno. Stolik. Wieczorem sobie obejrzymy coś na tablecie. Czujnik czadu. Każdemu polecam. Mimo wszystko drzwi zostawić lekko uchylone. No i tutaj sobie schowałem jeszcze łódeczkę. I tutaj od mojego serdecznego kolegi Miecia. Taki piękny materiał uszyty dla Doriski. Doris hopa. Hop. Brawo ty, bo zawsze do tyłu, bo zawsze wchodzi mi na śpiworek. O. Każdy ma swoje miejsce w szeregu. No i tak. Dwa razy morwa, szesnaście plus dwadzieścia, na lewej szesnastka, na prawej dwudziestka. I tak naprawdę czekam na jakiś pik. I zachwycam się. Piękna pogoda. Pierwszy grudzień. Jest po prostu bosko. A jeszcze ładniej będzie, jak na macie położymy karpia. Nie Doris? Tak jest. Tak jest, mały obusie. Jestem już rozstawiony. Mam wędki w wodzie. Doriska pilnuje. Byłem po... O, czeka na mnie. No i patrzcie tu. Tutaj mrozi. Jak jest cień, to wam powiem zimniuśko. Doriska usłyszała mnie, sierotka nie poznała, no ale to nic. Doris! Patrzcie. Stróżownik. Stróżownik łobuz mały. Wędki mi zrzucisz tym ogonem. Miłego weekendu, pozdrawiam wszystkich. Jest bosko.
Mamy jakąś osiemnastą czterdzieści dokładnie. Wędki mam już prawie białe. Tak, już są białe. Na dworze jest minus dwa. Ale jeszcze trawka jest normalna, ale wędki zaczynają już chwytać. W namiociku jest zupełnie inaczej. Kawusie sobie zrobiłem. Czokomelek sobie troszkę jeszcze podgrzewam, sobie doleję do kawy. Z tyłu zupka chińska. Zaraz sobie włączymy telewizję, bo o dziewiętnastej fakty chcemy sobie obejrzeć. I tak to wygląda. E, miałem pika na lewej wędce. Jednego. Tak w sumie nic się nie wydarzyło. Pewnie jakaś obcierka, ale tak troszkę mi zaczęło serce bić. Ale o dwudziestej trzeciej, jeżeli nic się nie wydarzy, przewiozę zestawy, no i później już pójdę spać. Także z nadzieją będę czekał do dwudziestej trzeciej, potem zrobię to jeszcze raz na nowo. No i jak się nie uda, no to właśnie przewiozę o tej dwudziestej trzeciej i położę się do spania, także zaraz kawka, czokomelek sobie doleję. Się troszkę ogrzeje, takie będzie fajne, cieplutkie. Zupka chińska. <laughs> Jak to życie karpiarza. A tu? A tu kto jest? <laughs> A tu jest Dorisa i się strasznie tuli, bo mówi, że ono nie chce iść na dwór, bo mówię, że musi pójść na dwór zrobić siku, ale jej się strasznie nie chce. Mogłoby dać teraz branie, ale coś cisza. O, z tyłu autko jedzie. Mamy szóstą rano. Pięknie nam przyszroniło. Jest jakieś minus trzy. Tak to wygląda. No i co, Doriska? Nie udało nam się złowić karpia na chwilę obecną. O. Żyłki wyprostowane, wręcz zamarznięte. Och, to będzie lepiej widać. Stawiamy wodę na herbatkę. Powoli ogarniamy. I za jakieś trzy godzinki powrót do domu.
No fajnie przymroziło, wyspaliśmy się, no ale czekaliśmy na rybkę. No i niestety tym razem nam się nie udało. Ale jeszcze trzy godzinki. Przy pięknym poranku i wschodzie słońca. Dalej tafla. No i tu jest też tafla. Leszek. Branie energiczne. Góra, dół. Dwa piki góra, jeden pik dół. Mówię, kurczę. Będzie zimowy. No i jest zimowy. Leszcz. Nie karp. Pół do dziewiątej. <clears throat> Wschodzi słoneczko. Ostatnia nadzieja. Jedną wędkę już wyjętą, jak widzieliście. Trafił się leszczyk. Zimą to nawet leszczyk mnie cieszy. Dwa piki były, właściwie trzy. Dwa do góry, jeden na dół. Liczyłem na karpika, no niestety. Wiaderko miałem przygotowane. Zobaczcie sami, jak pięknie. Nie wiem nawet ile tego jest lodu, ale no jest trochę. O. Woda na karpika zamarzła. A my odliczamy ostatnie minutki i wracamy do domku. Za tydzień kolejna wyprawa. Że też prawie, żeby nie być jak bezdomny. <laughs> Mam dom. Mieszkałem tu tylko jedną nockę. Może troszkę smutno, bo bez ryby. Żegnamy się po pierwszej nocce grudniowej. Za tydzień kolejna. Nie udało nam się złowić tym razem rybki. Było bardzo przyjemnie, prawda, Doris? Podobało Ci się? Tak, mi też się podobało. Złowiliśmy jednego leszczyka. Zrobiliśmy wszystko dobrze. Yy, jesteśmy wygrani. Pojechaliśmy. Rybka po prostu nie współpracowała. Następnym razem będzie lepiej. Nawet powiem Wam, że dużo lepiej, bo już wiem, że będzie ciśnienie szło do góry. Pogoda się zmieni, zacznie padać deszcz. Tu mamy wyżową, przepiękną pogodę. Także zadowolony. Mogę to powiedzieć z głębokiego serca. Zadowolony. Wracam do domu. Pozdrawiam Was wszystkich. Łówcie piękne ryby, bawcie się tym. Cieszcie się tą pasją. Niech sprawia Wam radość, tak samo jak mi. Pozdrawiam wszystkich.